Jesteśmy, powiedzmy, w dzisiejszej Turcji, czyli wracamy z wyspy Cypr na kontynent i no, w skrócie mamy taki, że tak powiem, no, jak zwykle, nie? Że najpierw zaciekawienie, fajnie, a potem jakaś zazdrość tych Żydów, jak zobaczyli, że całe miasto, całe miasto wyległo, Żydzi, ogarnęła ich zazdrość, zaczęli bluźnić temu, co mówił, sprzeciwiać się temu, co mówił Paweł. No, uknuli spisek, pobożne jakieś niewiasty, czy dostojne, pobożne, dostojne, podjudzi, podburzyli, prześladowanie, wypędzili ich ze swojego okręgu. Ale widzieliśmy, że radość zarówno w mieście panowała, jak i wśród uczniów. pięćdziesiąty drugi werset. Uczniowie zaś byli pełni radości i Ducha Świętego. Wiemy, że praca nie poszła na marne i powstał Kościół też w tym mieście. No i czytamy, co się, co się będzie dziać dalej, bo a oni, otrząsnąwszy na nich prochu z nóg swoich, poszli do Ikonium. A w Ikonium weszli również do synagogi żydowskiej i przemawiali tak, iż uwierzyło wielkie mnóstwo Żydów i Greków. Lecz Żydzi, którzy nie uwierzyli, podjudzili i rozjątrzyli pogan przeciwko braciom. I przebywali tam przez dłuższy czas, mówiąc odważnie w ufności ku Panu, który słowo łaski swojej potwierdzał znakami i cudami, jakich dokonywał przez ich ręce. A ludność miasta była podzielona. Jedni byli za Żydami, drudzy zaś za apostołami. Kiedy jednak wszczął się rozruch wśród pogan i Żydów, wraz z ich przełożonymi i chciano ich znieważyć i kamienować, dowiedziawszy się o tym, uszli do miast likaońskich, Listry i Derbe i okolicy, i tam zwiastowali dobrą nowinę. No, ciekawe, że powtarza się taki schemat, nie? Że jest <clears throat> gorące przyjęcie, wielu ludzi się nawraca, pojawia się podział, ten podział narasta, pojawia się jakieś prześladowanie, aż no, idzie na ostrze noża, w takim sensie, że albo chcą ich zabić, albo tam jakoś no, uwięzić, wypędzić, no, w każdym razie takie rozwiązania siłowe, nie? No i teraz można się zastanowić, biorąc pod uwagę, że no, Bóg panuje nad tym wszystkim, Dlaczego Bóg pozwalał na, na taki schemat? Nie? Dlaczego nie było jakiegoś no, takiego fajnego przyjęcia i tam by zostali na dłużej, czy jakoś tak? Tylko no, jest <clears throat> tu dwa tygodnie, tu trochę dłuższy czas, ale w tym kontekście no to rozumiem, że to jest może tam dwa miesiące, może miesiąc, nie? Dlaczego pojawiają się takie prześladowania i ci muszą lecieć dalej? Pytam, bo nie zawsze tak było. No, patrzmy na Efes, tam przez chyba dwa, ponad dwa lata. Patrzmy na Korynt, tam półtora roku gdzieś około liczyliśmy, że Paweł no, siedzi i prowadzi działalność misyjną. No a tu jest tak, co miasto, to schemat się powtarza i, i prześladowanie, i wypędzenie, albo no, ucieczka <clears throat> i dalej.
No ja mam taką myśl, że tak czy siak, no jakby oni zasiali Słowo Boże i ono tam rozkwitało, bo potem jak wracają, no to są ci uczniowie, czyli ten schemat no jakby przydaje, daje plony.
Mhm. Czyli pomimo, że to się tak dramatycznie kończy, to nie widać, żeby tu służba ucierpiała. Mhm. Kościoły mimo wszystko powstają we wszystkich tych miastach. Jakieś jeszcze pomysły?
Może też, <clears throat> może też chodzić o takie natężenie Żydów w danym mieście, no bo tu no wyjątkiem był chyba Efes, ale no ci, tymi podburzającymi są Żydzi.
Mhm. Tak, to może być jakiś czynnik, że jest zorganizowana grupa, która żywi szczególną nienawiść do e, chrześcijan, nie? Znaczy do Ewangelii. Ale widzimy, że w Koryncie no też była taka grupa, też tam były jakieś e, i Bóg mówił do Pawła, nie bój się, e, masz jeszcze tam, mam jeszcze dużo ludzi w tym mieście, coś takiego, nie? To w Koryncie było, dobrze pamiętam?
Tak, tak, to jest Korynt i jeszcze przyszła do głowy taka myśl, że w sumie apostołom też zależało na czasie, no bo tam no mieli tą wyprawę misyjną, ale ona pewnie z góry była założona na jakichś ramach czasowych i oni mieli wrócić do, do jakby swojej bazy, matki. I gdyby tak ostali się, to też z kolei ci bracia tej Antiochii y, też by nie wiedziało, czy, czy doszła do skutku, czy nie, bo ten Jan Marek wrócił, ale, ale no to nie ciekawe, czy dał raport, czy nie.
Mhm.
Osiemnasty rozdział, Korynt, tam, lecz gdy się mu sprzeciwiali i bluźnili, czyli zobaczcie to, to samo określenie, to jest synagoga, tam wyszedł i głosił poganom. I rzekł Pan do Pawła w nocnym widzeniu: nie bój się, lecz mów i nie milcz, bo ja jestem z tobą i nikt się na ciebie nie targnie, aby ci uczynić coś złego. Mam bowiem wiele ludu w tym mieście. I przebywał tam rok i sześć miesięcy, nauczając, nie? Pokazuje okoliczności podobne, Żydzi też są, synagoga jest, sprzeciw jest, prześladowanie jest, a Paweł siedzi półtora roku i ma owocną służbę, nie? Dlaczego tu tak szybko z, z miejsca na miejsce ich przepędzano, a tam, a tam tak długo siedział? No patrząc na dzieje apostolskie, nie, to widzimy ten schemat, że Bóg, kiedy uznaje, że dość w jakimś mieście, tu Jerozolima jest pierwszym tym schematem, nie? Że wiecie, się roz, pa, przez te, przy okazji Szczepana, prześladowania <clears throat> i wszyscy za wyjątkiem apostołów rozeszli się po okręgach sąsiednich, dotarli tam na Cypr, dotarli do tej Antiochii i stąd mamy ten kościół, który wysyła już nowe centrum misyjne, nowe centrum ewangelizacji, czyli syryjska Antiochia. Czyli ten pierwszy schemat, że ludzie sami nie wymyślili, żeby już iść dalej, no bo było dużo zawsze roboty, bo przyjemnie, bo no, coś się dzieje. No to Bóg, że tak powiem, z zewnątrz dawał taki, no, ostrogę i szli dalej, nie? No i trzeba by chyba przyjąć, że w tej Galacji to też tak mniej więcej się działo, że kiedy już wystarczy, nie? Już kościół założony, już Ewangelia prawie cały, całe miasto usłyszało, nie? Tam y, mamy wcześniej czterdziesty ósmy werset, a wszyscy ci, którzy byli przeznaczeni do życia wiecznego, uwierzyli, nie? To jest to pierwsze miasto, tam mówiliśmy, że nie przeznaczeni, tylko przygotowani, czyli że już na dzisiaj przygotowani, no to wszyscy uwierzyli, no to poszli dalej, nie? A Kościół już dalej się zajmował ewangelizacją i zdaje się, że tak ja bym właśnie tłumaczył ten schemat, że te okoliczności niekorzystne były po to, żeby oni nie zagrzali dłużej miejsca w tych miejscach, a poszli dalej, tam gdzie już następni czekają. Nie? Bo no zawsze jest fajnie, no ludzie się nawracają, chcą, żeby jak najwięcej z nimi być, jeszcze im coś powiedzieć, nie? Pamiętamy, jak tam na przykład Paweł był w Efezie, jak się żegnał z tą starszyzną, no to tam go łapali, nie idź, nie? Zostań z nami, nie? Że takie różne tam były sceny. To jest oczywiste, bo podobnie by ludzie reagowali dzisiaj, nie? Także Kiedy robota doszła do pewnego poziomu, no to Bóg ich wypychał do następnego miasta i do następnego, i do następnego, nie? Także można w ten sposób spojrzeć na niekorzystne okoliczności, takie niekorzystne z naszej perspektywy, nie? Że coś tam się ktoś sprzeciwia, ktoś nas wygania, ktoś różne rzeczy. Oczywiście nie wszystko się tak da wytłumaczyć, ale przy niekorzystnych okolicznościach, że coś się kończy, coś Bóg nam zabiera, to warto pomyśleć, czy czasem nie jest to, żeby coś lepszego było, nie? Że to jest dla jakiegoś większego dobra, że, że z tego wyjdzie, czy to w pracy zawodowej, czy w życiu prywatnym, czy w służbie, że wyjdzie jeszcze coś większego, coś lepszego, coś po czasie będziemy mogli ocenić, o, tam to było fajne, ale to to w ogóle nie ma porównania, nie? To, to, to jest coś, nie mieściło nam się w głowie, a patrz, a się udało, nie? Także <clears throat> tak bym rozumiał to działanie Boga. Zobaczcie też, jak ci ludzie już byli przygotowani. W czternasty rozdział, pierwszy werset. Weszli do synagogi, przemawiali. Prawdopodobnie to jest na tym jednym spotkaniu. Sprawdźcie te słowa w greckim. Wielkie mnóstwo.
To znaczy wiele i dużo.
Wiele i dużo. To dwa takie słowa, wiecie, bli- bardzo bliskoznaczne, czyli no idea jest, żeby podkreślić, jak po jednej ewangelizacji, jak masowo ludzie się nawracali, nie?
Poli i Pletus.
O, czyli dwa takie bardzo bliskoznaczne określenia, nie? Że coś takiego jak w Jerozolimie w dzień zesłania Ducha Świętego, tam od razu trzy tysiące, nie? Się tam nawróciło. I tu też mamy jakąś taką, <clears throat> widać, że ten schemat takiego, tego przyjścia Ewangelii do jakiegoś narodu, no tu się trochę podobnie jak u Żydów, nie? Że e, takie wejście z buta, nie? Bardzo wielu się nawraca, cuda, znaki i jeszcze bardziej się rozprzestrzenia Ewangelia, że coś takiego mamy, ale mamy też od razu zarysowane, jakby tu się wszystko szybciej dzieje. Zobaczcie, podział. A ludność miasta była podzielona. Jedni byli za Żydami, drudzy zaś za apostołami. No ciekawe, że tu jest apostołami w liczbie mnogiej, nie? Sprawdźcie w tekście. Niekiedy to słowo, bo słowo apostoł, wiecie, nie oznacza tam dwunastu apostołów na obrazku z, z ostatniej wieczerzy, nie? Tylko apostoł to jest wysłannik, nie? Posłańcu. Czyli zwykle, kiedy jest słowo apostoł w Biblii, to oznacza tych konkretnych dwunastu, Później tam powiedzmy, że trzynastu, no bo tam ta sprawa z Maciejem nie jest do końca wyjaśniona, nie? Ale niech będzie dwunastu. Ale niekiedy oznacza wysłanników w tym szerszym znaczeniu, nie? I tu mamy taki właśnie przypadek, bo tylko Paweł jest apostołem, nie? Barnaba jest no już z tego kolejnego pokolenia chrześcijan, ale tutaj oni są wysłannikami tego kościoła w Antiochii, nie pamiętacie, nałożyli na nich ręce, modlili się i ich wysłali. Także w tym znaczeniu myślę, że to apostoł oznacza właśnie ten wysłannik w celach misyjnych tutaj. Wysłannik misjonarz. Co jeszcze ciekawego możemy z tego fragmentu wyczytać? Jest podział, nie? Ludność jest, czyli widać, że część ludzi nie ma jeszcze swoich przekonań, nie? Znaczy w takim sensie, że tylko sekundują którejś ze stron, ale nie są wierzący, ani nie są antywierzący, tylko raczej właśnie ci po stronie tych Żydów, ci po stronie chrześcijan, nie? Ale że nie są osobiście chyba jeszcze wierzący, nie? Czy, czy że ten, że ten podział idzie troszkę w społeczeństwie głębiej niż sama wiara w Jezusa. To coś takiego dzisiaj doświadczamy z, z powodu Jana Pawła drugiego, nie? Że ludzie się dzielą, chociaż wcale to nie oznacza, że któraś z tych grup jest wierząca w, mocniej, nie? Czy, czy prawdziwiej, czy w ogóle, nie? Że to są różne czynniki, dla których dany człowiek będzie popierał tych tam powiedzmy, no nie wiem jak ich nazwać, ale tu analogia do tych Żydów, bo tu nawet sami biskupi to się troszkę miarkują, ale pisowcy najbardziej ich no, cisną do tego takiego zamykającego kultu, nie? Że trzeba dzielić społeczeństwo z, z nami albo przeciw nam, nie? Także dlatego mówię, że trudno ich no, określić, ale to jacyś tacy właśnie no, manipulatorzy polityczni, tak bym ich określił i tu mówię o złej woli, tu właśnie Żydzi symbolizują takich ludzi w tych opisach. No a z drugiej strony no jakiś, <coughs> jakiś rozsądek, no, no zaraz, no był człowiek, każdy człowiek jest grzeszny, no to pewnie i ten był grzeszny, nie? Chyba że jest niepokalanie poczęty i w niebo wzięty, no ale takich dogmatów to jeszcze nie, nie było, nie? No to jak nie był niepokalanie poczęty, no to znaczy, że coś złego zrobił, no toż tam można o tym mówić, nie? Podział mamy, nie? Niekiedy się tym podziałem bulwersujemy i tak myślimy, no to co dalej będzie z Polską, nie? Jeśli jest taki podział, no, mocny. No widać, że tu się też takie coś zdarzyło i jakoś tam przetrwało to miasto, nie? Tam nie, nie mamy tu, że, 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 że oni tam dwa miasta założyli czy coś, no że jakoś to się um, no, ustało gdzieś jakoś, nie? Później się jakoś to nauczyli się żyć ze sobą, nie? Jedynie tylko jeszcze na koniec bym chciał podkreślić w trzecim wersecie odważnie w ufności ku Panu. Nie? Że pomimo tego, tego podziału, tego no, zagrożenia życia, nie? Chcieli ich ukamienować, no to oni, oni cały czas w tej atmosferze takiego stresu, cały czas odważnie i z zaufaniem do Jezusa głosili Słowo Boże. Nie? Że, że tu oni się nie dali zastraszyć, nie dali się podłamać, nie wpadli w depresję i tak dalej, i tak dalej, nie? Że odważnie i z ufnością pomimo przeciwności.